Siemanko, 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 jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z GTA 5 na PC. Tak, gramy dalej Trevorem. Tutaj nam kolega sra w gacie i
What's going on, Ron?
They were here for you.
jakaś cutscenka nam się tutaj uruchamia.
Here for you.
Who was here?
Them bikers. After you killed Johnny K.
And they damage my stuff, huh? They smash up my home, damage my soul. This statue here of impotent rage, this fucking meant more to me than Johnny K meant to anyone, and they smashed it. Those pathetic midlife crisis, hog-riding, shaven-headed, fruity leather, chapped-wearing fucking assholes.
They're assholes, Trevor. They are. They're chap-wearing assholes.
Wait, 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 you little shit. Whoa, whoa, whoa. Hey, Michael fucking Townley, right? Bitch wife, 2 kids, 45, find him.
Los Santos is a big, big place, Trevor. There's lots of people.
You are fucking useless. Huh? Find out who did that fucking robbery, all right? And if Michael Townley lives there, or anyone matching his description, I'm gonna kill you and your fucking cousin. Am I being clear now?
Yes, Trevor.
Thank you. Wait. Now smile. Yeah, all right? That's better. Run along. Now, Ron, shall we go? Cannot believe that they fucking destroyed my statue of impotent rage. The cheek, huh? The fucking cheek of it. I gotta make a stop at Ammunition.
No, dupki zniszczyły figurkę, <clears throat> to będziemy musieli tutaj zrobić małą zemstę, nie?
You're meeting me at the Lost MC's airfield.
Wsiąść nakłada. Dobra. To ty tego bierzesz, okej. Może być czerwony. Alright, 300 metrów na luzie. Polecimy tam, wyceluję tak i kończymy zabawę, nie? <laughs> Z nimi.
I'll come in your ear when I get a hold of you.
Oh, what are you buying at the gun shop?
I'm not buying anything.
Wszystko.
I need a sniper rifle with a high-power scope. They say they support local business.
Ups.
Well, we're about to find out if that's true.
Snajperem mówisz? To mi się podoba. <laughs> Dobra, no podjechał, nie, nie podjechał, okej. Guten Tag!
Melvin, how you feel about brand synergy, huh? TP Industries, ammunition. Good. That sniper on your wall looks like it'll do the job. She'll do nicely.
Bierzemy.
Now I need a scope and a suppressor.
Tyle naboi starczy, nie? <laughs> Luneta, luneta, luneta. Mamy lunetę czy nie? A mamy, dobra, tłumik. Nie, P, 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 wojskowe barwy. Zmieniamy sobie barwy? <clears throat> Czy nie trzeba? Nie, nie trzeba. Dobra, nic sobie do tego dokupić nie mogę. To mi styknie. Macie coś jeszcze? Kompaktowe SMG, B, B, B. Wiecie co? Przyda mi się chyba... Karabinek mi się przyda. Naboje troszkę kupię. Tak, Trevor ma hajsy to. Jak najbardziej granatnik, ja pierdzielę. Dobra. Dobra, granatnik się przyda.
O, darmowe to biorę. Co tu jeszcze mogę kupić? Coś macie fajnego dla mnie? Granaty, duperele, pały, noże. Nie, dobra, dzięki. <laughs> Super. Lekka kamizelka, kamizelka i zwykła kamizelka. Czemu zwykła kamizelka jest najdroższa? Oj, przepraszam, tu są jeszcze. Książka i pełna kamizelka. Dobra, Trevor. <laughs> Tyle starczy, starczy. Trevor teraz jak wleci gdzieś, to po wszystkim. Pozamiata. Wróć do sklepu i kup zaawansowaną lunetę i tłumik. A to dobra.
Okay, there's the scope. All right, now stop selling weapons to that half-wit Cletus.
Masz tłumik, dziękuję. Okej, dzięki. Dzięki, dzięki, dzięki. To było już szybkie. Wsiądź nakłada. <clears throat> Dobra. Pozabijamy ze snajpery. Mam nadzieję, że jej nie stracę, bo dosyć dużo w nią wsadziłem hajsu. I troszkę naboi nakupywałem, jakbym, nie wiem, na wojnę szedł.
Ron! Ron, I got the gun. Meet me at the water tower just north of the airfield.
Roger that, Trevor. But you gotta look out, because there's bikers all over this airstrip.
Roger that. O.
Of course there are! Two planes are touching down at the field on a weapons run. We're gonna wait till the right time and appropriate them.
Szkoda, że jest noc.
Yes, we are.
Ale zrobimy wyżynkę.
Point at the water tower, boss! I'm up here. I don't see the hardware, but I do see a hell of a lot of bikers.
Hardware's not here yet. I'm coming up.
Come up!
No. Ech, naokoło przebiegłem, żeby tutaj wejść, nie? Spoko. <laughs> Dobra.
We gotta wait till you can slip in there unnoticed.
Tutaj, nie, na szczyt jeszcze wyżej.
Should give you the time to plan a route to the gas station and rig it up to blow it.
Okej. Ale sieczkę zrobimy, nie? Będzie spoko.
Really?
<clears throat> Będzie spoko, naprawdę. O, dzień, super, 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 super. A! Całą dobę czekacie.
Enough waiting. This is your moment, Ronald. Whenever you get a doubt in your mind, I want you to remember that I'm watching you through the scope of a high-powered rifle.
Nice.
Right, Trevor. Right, right. Got it.
Now, relax.
Got it.
The ATV can only take you so far.
Gdzie on jedzie?
Park it and don't let them spot you.
Can you see me, Trevor? Over by the road.
Widzę cię. Mam strzelić?
You wouldn't believe this, Ron. One of these assholes is having a seizure or something.
That's me! That's me! Don't shoot!
Well, get a move on.
I'm moving!
Dajesz, dajesz, ziomek.
Just keep me covered, okay?
Piesek? Dobrze ci idzie. Ciemno jak w dupie trochę.
Guard at the bottom of those steps. Under the
Na schodach. Gdzie ty jesteś?
Guy.
A to jesteś!
What guy?
Dobra. Siema. Ja go szukałem gdzieś na górze, a tu nagle jakieś małe gówno na dole, nie?
Walking like you shat yourself. Move!
Coś jeszcze? Oj, oj, na pewno. Styknie? Światło pod wieżą. Aj. Aj, aj, no kurwa, nie machaj tym.
There's one,
O. I...
and there's the other.
O, super, dobra. <clears throat> Już myślałem, że fail będzie, nie? No. On sobie wychodzi. No widziałem troszkę jego minę, ale co tam? No. No i siema, poszedł.
So long, sailor.
O, mamy kogoś. Nikogo nie widzę, żeby szedł. Nie ma, nie ma nikogo. Nie ma, nie ma. Gdzie on jest? Widzę latarkę. Spoko.
Woo! Down he goes.
Na górze jednak był, nie? <laughs> Dobra, dobra.
You're in my crosshairs again. There's no one left to kill, so get over to that gas tank and plant the bomb.
Znowu ktoś? Nikogo nie widzę. A tu jest ziomuś. Już, już. Poszedł? <laughs> Coś jeszcze? A to ty jesteś, już prawie strzeliłem w niego, nie? Albo dostał. Spoko, spoko. Dobra. No. Nie widzicie!
Always hated that chopper.
Serio?
Just fucking drive, you're bikers.
Get them guns when they got tactical superiority.
If I hit the chopper, everyone's gonna know we're here.
Try and hit the pilot when he's settled.
Już wiedzą.
They might think he crashed.
<laughs> Jaki head poleciał. Ej, tu jest jaśniej niż przez snajperkę, wy to widzicie? O? <laughs> Dobra, <clears throat> pomóż Ronowi. Cześć, Ron. Ronald, lecimy z pomocą.
The pilot plan didn't work, but they know they're being attacked.
Do mnie strzelasz? Ja pierdzielę. Czekajcie, muszę odlecieć trochę stąd. Dobra, dobra. Słyszałem, że mam jakiś karabinek fajny. Taki karabinek. Ale w sumie jest lepszy, dobra.
There! In the hangar!
Dzia, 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 dzia. No kurde, celuj w niego.
Clear the runway. I don't see none of the guys who came to your trailer here.
Trafiać nie mogę, nie?
One dead biker is as good to me as another.
<laughs> Halo, halo? Dobra, poszedł. Wow, ktoś koło mnie jest.
Man's home is sacred!
A tu jesteś, a dzień dobry. No gdzie uciekłeś? <clears throat> Wiem, gdzie uciekłeś. Ojej, nie, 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 nie w tym momencie. Motherfucker. Dobra, sorry. Włączam plan B. Dobra. Czekajcie, przeładowanie.
Void his bowels.
Coś tam jeszcze? <laughs> Nie no, chowają się teraz za vanem, nie?
Best of us. Now start that plane.
Wiecie co, miałem przez chwilę taką rozkminkę? O taką.
Hey, where were we?
Ojoj, za daleko. Dobra, git. Oj, nie to tab klikałem, nie caps lock. Ale może się przydać tutaj. Halo, dzień dobry. Wow, plecy mi robił. Jaki bot? Nie, dobra, odpuść już, odpuść. Dostań się do samolotu. Halo, halo, samolocie? O, najsowy. To byleby mnie nie ściął.
Plane's loaded up with crates, Trevor! Just like you said!
Super, udało się.
Rest of the guns must be on the plane down the end of the runway.
<laughs> O, jeszcze strzelamy. Ja myślałem, że kurde, już cutscenka jakaś czy coś. Dobra. Chodźcie, motherfuckers.
Come on, let's go, let's go!
Nie wiem, gdzie jesteście, ale strzelam na pałę. O, tam są. Dobra, jeden oberwał.
Time to see your handiwork, Ronald.
Drugi też ładnie obrywa. W sumie to było fajniejsze.
Get me to my plane, Ron!
Jaka sieka. Halo, dzień dobry! Dostałeś solidnego headshota. Gdzie ty uciekasz, baranie? Serio go nie trafiłem?
Let's go, Ronald!
Goddammit. O, kogoś zestrzeliłem w środku. Dobra, kolejny. O, ładnie, ładnie, dobra.
Get me to that plane!
Widzę kolejne jakieś wsparcie. No tak, strzelajcie do mnie. Pierdylta się wszyscy tutaj. Halo, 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 halo. Mam chyba za wysoką czułość myszki ustawioną, bo serio trafiać nie mogę. Jak tak celuję.
Vamos, go!
<laughs> Kurde, kamizelka mi się kończy, a droga była.
Come on, let's go, let's go!
No leć! Leć, Trevor wytrzyma.
Get me to my plane, Ron!
O, tam ktoś był jeszcze, nie?
Get!
Okej.
This one's for you, permit jump prick!
Rozumiem, że my też odlatujemy, ale czymś innym.
For a passenger?
<laughs> Ono jest od moich?
I told my contact to meet us just off the coast.
Nie, ono jest przeciwnikiem. Trzymaj 5, aby wystartować.
I am aware of this.
Dobra.
Well, the man on my wing presents no immediate danger.
Dobra, startuję. <laughs>
I'll do my best to oblige you.
Woo! Nie. Dobra. Tak będzie lepiej. Mhm. Troszkę z dupy sterowanie, ale dobra. Dam sobie radę, dam sobie radę. <laughs> Naciśnij G, aby wciągnąć podwozie. Dobra, tamten sobie poleciał, nara.
Fine, I feel safe.
Lecimy. Whee!
If you'd read our latest shareholder report, Ron, you'd know TP Enterprises has been exploring a takeover of some lost the armaments, narcotics sectors for some time, and that kind of requires someone to purchase our guns.
No, to mi teraz powiedzieli, że Trevor jest najlepszy w pilotowaniu. Czemu mi się skrzydło? Ej, jara, aj, ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Oj, co sobie przyłączyłem. O, szybki wybór radia. Pum, pum, pum.
Recent events, my impending departure included, have only expedited things.
Przeloty pod mostem, super, ekstra.
Well, we hope we improve revenue streams, cut overheads, and maximize profit, all that.
Tak, tak, zyski najważniejsze, nie? <laughs> Ui.
For one thing, we won't be paying a bunch of idiots to stand around in cowhide sniffing engine fumes.
Dobra, walić to przelatywanie pod mostem. Wow, o ja pierdykam. Fajny, fajny widoczek, jak się krzywo leci. Aż tak sama głowa się obraca, nie?
It better be.
<laughs> Ui.
Drop your load.
Daleko jeszcze?
Chyba lecę wystarczająco nisko, nie? Dobra. Coś tu się jara. Czy coś. Ale mnie zaswędziało. Zrzuć ładunek. Jak? Spacja. Oj, nie ten przycisk.
They got 'em!
Dobra.
Shipment successfully delivered, Ron.
Prawie się utopiłem, bo nie ten przycisk klikałem.
Now remember, you beat me to the airstrip, I'll butcher your carcass and wrap you in cheesecloth.
Ścigaj się z Ronem do lotniska. Dobra. Mam jakiś karabin czy coś?
We're gonna make some coin from that hardware, boss.
Of course.
TP Enterprises are raising guidance.
Kurde, mam uszkodzony samolocik.
The Lost MC are posting unexpectedly soft projections for the coming quarter.
No i to jest ta baza wojskowa, tak?
They're getting everything that's coming to 'em.
Ui.
A vast criminal conspiracy like the Lost MC shouldn't let a goon like Johnny K represent them.
He was a man past his prime. I heard he used to be serious.
Few hard stamps to the head knocked the seriousness right out of him.
Oj, gadają dzisiaj, nie?
Sure did. But before that, I mean, back in Alderney.
Man was weak for Crystal, weak for Ashley, man was weak. Shouldn't have spoken to me like that.
He shouldn't have.
<laughs>
He was a fool, and you corrected him.
He'll not do that again.
Keep low, over the swamp, boss. So the guns are going to Mexico?
Spoko, spoko.
Mexico, yeah. Guy in the boat is Oscar Guzman. He's in with the cartels.
If there's a market, this could be a way to expand the business.
Like I hadn't thought of that. We might be able to buy into Oscar's thing, but leave that to me, Ron.
I'm sorry to ask this, but does your contact pay well for this kind of shipment? Because I've got those lawyer fees for the divorce and my settlement costs.
Oh, he pays. Better than any in this sorry country.
That's good to hear, man.
We'll talk about the exact split when we're grounded, okay?
All right, T.
Słuchamy nieźle dzisiaj. <clears throat> Gdzie to lotnisko? Tutaj. Dobra. Dobra, dobra. A, jest.
See, Trevor, you won.
Najsowo.
You're the better man, as if there was any doubt.
<laughs> Zatrzymaj samolot w hangarze. Którym się tym steruje? Dobra, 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 dobra. Już wiem. Już wiem, wszystko wiadome. Możecie mi go tutaj naprawić, koledzy. Chyba że to nasze lotnisko, nie mamy mechaników, to wtedy przypał. Ale ładnie poszło, elegancko. Oni sobie pogadali, ja sobie widoczki oglądałem.
I think that was adequate restitution for my impotent rage statue.
Było cool.
That was a mighty fine statue, Trev.
That was a mighty fine piece of plastic shit. But there is no price for emotional attachment. I mean, you might forego your cut to alleviate my heartache.
I might?
Yeah, I mean, I will. Good idea.
We don't have time to dwell on that now, because we got more runs, Ron. If there is one thing that they need south of that big fence, it is guns.
Trevor Phillips Industries! Technical expertise, managerial innovations, unstoppable!
Oh, that's right. Now go. I need to meditate. Or masturbate.
<laughs> Ja mogę teraz kupować nieruchomości w całym San Andreas. Super, ekstra, elegancko. To co, kupujemy ten hangar, czy nie? Nie wiem. Ukończono! 62 tysiące! Nice! Rozwiń. Tak mało już headshotów walnąłem? Oj, nieładnie. 6 mostów, no na pewno. <laughs> Dobra, ty się nie czaj tak, okej? Ile kosztuje to główienko? For sale. 150 tysięcy. Jak będą ode mnie wymagali na misji tego, to to kupimy, co nie? No. Póki co mamy jakąś tam misję na C. Dobra, wiecie co, tak jak już mówiłem wcześniej, na tygodniu, czyli jeszcze jesteśmy na tygodniu, czyli w piątek, <laughs> będą troszkę krótsze odcinki, czyli takie 20-minutowe, a na weekendy właśnie 40, tak, coś takiego, 40, 30 tam ponad. Także ja już będę kończył. Widzimy się jutro, już normalnie bez problemu nagram, już z tamtego mieszkania już wszystko przewiozłem, także większych problemów już z nagrywaniem nie mam i będzie gitarka, tak, zapraszam was jeszcze dzisiaj na Assassin's Creed'a. Tak, zapraszam, bardzo fajna gierka. Chociaż nie wygląda jak każdy inny Assassin's Creed, bo to przez inne studio robione, ale będzie na kanale. Dobra, hej hej!